Siemanko ludzie, z tej strony Gryfciu, witam was w kolejnym odcinku z Heroes and Generals Kariera Ruska. Słuchajcie, doradziliście mi, żebym sobie wziął tutaj odznakę ciułacza. No i tak weźmiemy, tak też weźmiemy, bo jakby nie było, nam się przyda, ze względu na to, że no nie mamy tutaj amunicji wcale. Tutaj mamy jedną torbę niby, ale ciułacz nam dodaje jeden magazynek więcej z tego, co tutaj widzę, więc no fajnie by było. Natomiast no zobaczymy, jak to będzie, że tak powiem, w grze, bo wiecie, tu mi pokazuje, że nie mam tego magazynka więcej, a w grze mam nadzieję, że mi pokaże, że mam ten magazynek więcej, bo chodzi mi o magazynek do SWT dokładnie, bo jeżeli chodzi tutaj o magazynki do PPD, no to taka inna sprawa trochę. Zresztą jakbym sobie wziął tak i tak, nie, to chyba na to samo wyjdzie. Pewnie, że tak. To na to samo wychodzi, więc lepiej mieć tutaj jeszcze jedną torbę więcej, bo z tego pistoletu maszynowego jakby nie było, dużo więcej nam schodzi. No ale dobra, tutaj nic więcej nie możemy wybrać, nie będę przedłużał i widzimy się za chwilę z gry. Okej, słuchajcie, jesteśmy w grze, także ruszamy. Fajnie by było się zrespić z naszym CCKW, ale chyba nie jest to możliwe w tym momencie. A szkoda, dlaczego nie mogę? A, bo już nie mam. Nie mam takiej możliwości, no kurde. Come at me, bro. Dobra, musiałem sobie sprawdzić, jak dobrze z głośnością jest, ale całkiem spoko w sumie, więc nie ma tutaj tragedii. Ewentualnie troszeczkę głośniej mógłbym sobie dać, więc tak też zrobię. No, come on, pilot, chodź tu do mnie. Dobra, coś może takiego. O, dobra. Wy tego oczywiście nie będziecie odczuwać, no ale ja sam dla siebie musiałem zmienić, bo źle by mi się grało. Przepraszam, czy ja mogę jakiś rower dostać w prezencie chociażby? Dziękuję. No i ruszamy, ruszamy. Ta gra będzie no zdecydowanie szybka z tego, co widzę, ze względu na to, że mamy już tutaj C, mamy już tutaj B, mamy już tutaj A praktycznie do końca zrobione, więc no, siłą rzeczy będzie to jakaś taka 5-minutowa gra. No chyba że Anglicy tutaj zwrócą się przeciwko nam, no i wtedy, że tak powiem, zacznie się dopiero masakra, taka prawdziwa masakra, bo no jakby nie było, dopiero wtedy zacznie się bitwa, walka, whatever, jak zwał, tak zwał. Dobra, dostał kubik ode mnie. Tutaj na dole się chłopaki strzelają. Do widzenia. Kolejny przyjaciel padł. Dzień dobry. Myślisz, że jak z Grizganem wyskoczysz, to co? To będzie ci lepiej? Ziomek, nie ze mną takie numery. Dobra, tutaj jakiś padł. Chyba. A jak nie padł, to dopiero będą padać.
Ajajaj, ale zmaściłem. Dobra. Zmaściłem, nie zmaściłem, kolega tam naprawił. Wyskoczył, nie wyskoczył. Dobra, jakiś ziomek padł. 16 ammo mamy jeszcze tutaj, więc warto by było to, że tak powiem, naprawić. O fuck. Aj, koniec! Koniec, to już jest koniec, słuchajcie, nie ma już nic. Także widzimy się za chwilę z następnej gry. Okej, słuchajcie, jesteśmy w grze, także ruszamy. Oczywiście z naszym gazem, póki jeszcze możemy go wziąć, tak najlepiej by było się z nim zrespić, bo tak naprawdę jeżeli nie będziemy go mogli później wziąć, to będzie po prostu wielka lipa. Rozumiem, że jest dużo gazów tam dostępnych, dużo osób już gazami jeździ, bo chyba 3 czy 4 gazy widziałem, jeszcze się ugryzłem, żeby było mało, to w policzek i boli jak cholera. Ała. <laughs> No ale respimy gaza, no i będziemy ruszać tak naprawdę, bo nic innego nam nie pozostaje tutaj do, że tak powiem, ogarnięcia. Nie chciałbym anulować rozmieszczenia, chciałem się tylko oddalić, że tak powiem, mapowo. Ale niestety widzę, że teraz już nie można tak zrobić. I to jest lipa. I wielka lipa. Kurwa, tak się ugryzłem, że aż mi krew leci. Zdecydowanie. Ała. Dobra, respimy się, no i lecimy. No come on z tym karkiem, no. Bo jak tak dalej pójdzie, to ja nawet się nie zdążę zrespić, a to będzie koniec gry. No ruchy, ruchy. Come on, jeszcze chwila, jeszcze chwila. Już PPD się respi. Jest oczywiście opóźnianie. Nie, nie ma opóźniania. Wow, jestem w szoku, że nie było opóźniania rozstawiania. Tak jak zwykle zresztą to bywa. No ale dobra, respimy się, no i będziemy ruszać, zasuwać wręcz bym powiedział. Tutaj na to B. Tutaj jacyś Anglicy oczywiście. Standardowo bym powiedział nawet. Tu kolega już padł, padł, no i super. Bo już myślałem, że go nikt nie zabije. Tam gościu z PTRD biegnie, czy mi się tylko... No come on, mogę jechać? Nie mogłem jechać, słuchajcie. Co jest ciekawe, nie mogłem w ogóle jechać. No ale dobra, no trzeba w stronę B tutaj jechać, no. Siłą rzeczy musimy to B przejąć. Znaczy generalnie mamy C i A w tym momencie, więc tak czy siak to my mamy przewagę. I to jest bardzo dobre, to jest bardzo dobre, że my mamy przewagę, bo jakby nie było, na tym to wszystko polega. Do widzenia, przyjacielu.
Dobra, kolejny padł. A, granaty, granaty, granaty. Jakiś gamoń granaty rzucał. Jest ich 8, słuchajcie, tutaj, no to lekki przypał. Może nie lekki. Bardzo przypał, bym powiedział nawet. Dobra, trzeba się naszym cargo cofnąć. Bo widzę, że naszych cargo tutaj jest od cholery jeszcze trochę. A to nie o to chodzi, żeby naszych cargo w jednym miejscu było od cholery. Chodzi o to, żeby nasze cargo były wszędzie dosłownie. A najlepiej to z tej strony. Tu gdzie ich cargo też. No nie, no nie mogę się zrespić, nawet gdybym chciał w tym momencie. Znaczy nikt się nie może na mnie zrespić, nawet gdyby chciał w tym momencie. Tutaj sobie stanę z cargo i to powinno załatwić w pewnym sensie sytuację. No ziomek, kurde, zasłoniłeś mi. Jaki typ w ogóle? Zasłonił mi, słuchajcie, całe pole widzenia. Tam ziomek! Aj, zdążył mnie złapać. No to lipa. Fajnie by było się zrespić na naszym tutaj gazie. No ale to pewnie trochę potrwa. No i mam nadzieję, że się będą częściej respić na mnie, że tak powiem, bo ja dostaję za to oczywiście całkiem fajny exp i no i przyda mi się to. Jakby nie było, przyda mi się to. Ja też musiałbym się odsunąć trochę tym gazem, bo stanąłem w takiej no niefortunnej pozycji, bym powiedział, bo jak się ktoś zrespi z tyłu, no to ma jedną wielką lipę tak naprawdę. A fajnie by było, no że tak powiem, wygrywać to, a nie tylko tutaj dawać dupki. Lekko bym to ujął. Tu kolega padł, tu jeszcze jeden jest na górze na pewno. Bo go widziałem przed chwilą. A przynajmniej był na górze. Do widzenia. Dobra, kolejny zginął. 4 na 3 nas tu już jest. Tu jeden jest też gdzieś. Przynajmniej był. Do widzenia. No to nie zginął! Ja jestem w szoku. Jestem w totalnym, słuchajcie, szoku. No muszę oczekiwać na eliminację partnera, bo jest nas o dwóch niestety mniej. I to jest ten minus. No ale respię się dalej na moim cargo i nie ma tutaj większego problemu. Deploying jest co prawda, no, że tak powiem, lekko opóźniony, ale myślę, że dam radę. On tam fajnie tym kargiem ich zajechał, więc dobrze by było tak się cofnąć tym moim kargiem trochę. Bo jest szansa to ogarnąć teraz. Naprawdę jest szansa. Fajnie by było te ich cargo też pozabierać. Bo jak my im pozabieramy cargo, to oni nie będą mogli się tutaj respić. Ewentualnie sprawiać, żeby się respili na tym bezspecjalnie i ich wtedy dobijać tutaj. O, coś takiego bym chciał zrobić.
Dobra, gościu mi tam niestety uciekł. Ja sobie trochę postrzelałem. Trochę lipnie, no ale trudno. Ty suko. Granatami mi tu rzucał. Dziad jeden wredny. No i co? Aha. Twist mnie zabił jakoś granatem. Nie wiem jakim cudem, no ale mnie zabił. Wniosek z tego, oni chyba zaczynają rzucać granaty w miejsce, w którym miałem cargo i to jest ten minus. Dobrze by było, jakby oni tego swojego cargo tam zniszczyli. Bo to jest jedyna opcja. Generalnie to oni nam przejmują, słuchajcie, 3 punkty w tym momencie. No to my jesteśmy w lekkiej lipie, bym powiedział. Dobrze by było się zrespić na tym B. Ale co dalej? Co dalej z tym fantem zrobić? Najlepiej by było wejść tam na górę. Ale nie wiem, czy to się w ogóle uda. Nie wiem, czy to się, słuchajcie, w ogóle uda zrobić. Do widzenia, dwóch. No, suko, giń. No nie, no nie zabiłem go. Ale mam pecha. Totalny, słuchajcie, peszek. 9-4-1. No póki co jeszcze się rozmieszczają na mnie. Jeszcze się rozmieszczają. Robią mi tak naprawdę, kurde, duży exp. I bardzo fajnie, niech się rozmieszczają częściej. No B będzie nasze, to na pewno. B będzie na pewno nasze. Tylko pytanie, co z tym C i co z tym A jeszcze? Bo jeżeli oni nam przejmą to C, będą mieć A, no to my nawet mając to B przegramy, no niestety. Takie jest życie już. No ale mamy C, nasi tam przejęli z powrotem, więc bardzo dobrze. Ale znowu się zaczyna... Znowu się zaczyna lipa, nie wiem skąd mnie gościu zabił, ale mnie zabił. Trafił mnie w łeb, no to przykre. Mogę się jeszcze raz z cargo zrespić. 102 sekundy mam czekać na cargo, no to super. Biorąc pod uwagę fakt, że mój gaz jest, że tak powiem, na wykończeniu, to w ogóle super. Niestety. Mam nadzieję, że nasi jak tam będą wbiegać, to będą chociaż zabijać ich. Dobra, jeden zginął. Dobrze by... O, jeszcze A przejmujemy, słuchajcie. Dość, że przejmujemy B, przejmujemy A, jeszcze mamy C, więc naprawdę spoko. Oby tak dalej było zresztą. Nie, no ten nasz gaz jest na fullu. Ja myślałem, że on gdzieś tam ma jakiś problem mały. Ale widzę, że ten nasz gaz jest na fullu, więc to tyle dobrze. Dobra, dwóch zginęło. Ja sobie wskoczę tutaj. Tutaj na pewno gdzieś ziomek jest. Mówię, że jest. Na bank, dobra. Kolejny padł. Tu sobie stanę teraz. I powinno pójść trochę fragów. Tak mi się przynajmniej wydaje. 5 do 3. Właśnie, tu będzie wysiadał zaraz. Więc będzie wbiegał.
Chyba że nie będą wbiegać. <gasps> Jakim cudem? Przecież tu mi na górę nikt granata nie rzucił. On rzucał go tam na dół. No to lipa totalna. No moi niech się respią na mnie, no come on, no czemu wy się nie respicie na moim pojeździe? No ludzie, daj ta żyć. Zrespcie się, ja zawsze mam za to exp jakiś. No oni się respią na tych cargo, wniosek z tego z tyłu. To jest lipa, bo ja tu mam naprawdę dobrze ułożone to cargo, bo jak się respicie w środku, to od razu macie, wiecie, macie ten moment zaskoczenia przez przeciwnika. O fuck. Czy dla przeciwnika. Dobra, tu nikogo nie ma, więc leję na to ciepłym moczem. Obracamy się tutaj, tu będą na pewno ziomkowie. Aj, za dużo ich! Było ich tam trzech. No i się tutaj dałem zrobić trochę. Trochę to zresztą mało powiedziane. 345 expa w tym momencie mamy, to fajnie, naprawdę fajnie, szkoda, że tak mało. Ktoś nam chyba granaty rzucał pod CCKW, albo nie, znaczy pod Gaza, bo to nie jest CCKW. CCKW to mają alianci, my mamy Gaza. Muszę się tego nauczyć, że my mamy Gaza, oni mają CCKW. Żebym tutaj się już więcej nie mylił, ale i tak pewnie się będę mylił, więc co za różnica. 6 na 4. Siłą rzeczy raczej nie ma szans tutaj tego ogarnąć jakoś tak lepiej. Dobra, kolejny padł. No chodź. Dobra, ziomek padł. Tu, stąd, stąd, nikogo nie ma, dobra. To trzeba się obrócić na spokojnie. No chodź, ziomek. Ale lipnie to trochę zrobiłem, bo się zbugowałem. Naprawdę trochę to lipnie zrobiłem. Tu mogą się respić na nim. Ja o tym bardzo dobrze wiem, ale nie zauważyłem, że Aziz mnie zaszedł od tyłu. No to było słabe. To było totalnie słabe, ale respię się z powrotem na mojej ciężarówce, tak żeby mi jej nikt nie wziął, słuchajcie, bo to o to tutaj chodzi, żeby cały czas była ta ciągłość. Widzę, że wsparcie przez pojazd też robię, więc naprawdę expa idzie. Tylko żeby oni nie wsiadali do mnie, to będzie dobrze. Znaczy, żeby oni nie chcieli mnie tutaj, że tak powiem, wykićkać z tego miejsca. Gościu mi się wbił tutaj ćwierćtonową na twarz.
Dobra, tam gościu padł. Jeden, drugi. Więc 4 na 4 jest teraz. No i granat. Ale Aziza też zabił, więc tam jest plus, że oni jak rzucają tymi granatami, to też swoich zabijają, bo gdyby nie to, no to by była naprawdę masakra. 19, 9, 3, no tak całkiem spoko, ale 477 mamy, więc naprawdę dużo robi tutaj ten gaz, bo gdyby nie on tak naprawdę, to byśmy mieli dużo mniej expa. No siłą rzeczy. Zobaczmy, czy gdzieś... Niestety oni nam próbują wysadzić tego gaza i to jest ten minus, ale dobrze, że granaty na nim nie robią najmniejszego wrażenia. To chociaż tyle. Dobra, jak zginął. Inkubus, zobaczymy dalej. Ktoś mi tutaj gazuje jeszcze pod oknem. Żeby było śmieszniej, no kurwa! A nie, to ktoś kosi trawę, no super. Zajebisty moment sobie zawsze wybierają na to. Nie ma to tamto. Nie ma to jak środek tygodnia kosić trawę. To zamiast to w poniedziałek zrobić, to zrobią to w środę. Super. Generalnie naprawdę super. Oj, oj, oj. Widzę, że tu się naprawdę dzieje, słuchajcie. Naprawdę dzieje się na tym B, bo my zaczynamy wygrywać i to tak totalnie wygrywać. A oni widzę, że no jakby próbują jeszcze, próbują. Ty suko. Dobra, gościu padł. Wejdź do kosmomolca. Mogę z tego strzelać? Nie mogę z tego strzelać. No to nie, to ja się stąd ewakuuję. Dzień dobry. O fuck, ammo! Ammo! O mamo, zabrakło mi ammo. Ale i tak już jest, słuchajcie, koniec. I tak już jest koniec, więc nawet z CCKW się nie znaczy z gazem się nie zdążę zrespić, a już będzie po grze. Chyba że... No właśnie. Będzie po grze, także widzimy się za chwilę z lobby. Okej, także jesteśmy w lobby, no 641 expa, więc całkiem, całkiem spoko. Naprawdę całkiem spoko. 4100 kredytów. Tak naprawdę dostaliśmy jakieś 3100, więc też fajnie, też naprawdę fajnie. Mieliśmy drugie miejsce z wynikiem 641, więc w sumie dostaliśmy tyle samo. Tak, tyle samo żeśmy dostali. Pierwszy raz chyba mi się udało dostać tyle samo, co mam w wyniku, tyle samo expa, no ale okej. 24 na 11, więc praktycznie jeden z największych tutaj statów, bo wyżej ode mnie był tylko Forsik, który miał 36 na 9, a niżej tam mieli 22 na 21, 22 na 12 i tak dalej, i tak dalej. No ale nie będziemy tutaj się roztrząsać na tym. Jeżeli chodzi o jakieś Specjalista od PPDK to wbiliśmy naprawdę dużo. Jeżeli chodzi o walkę z PM-ami, to wbiliśmy 5000 expa, więc też sporo. Obrony zdecydowanie, zdecydowanie dużo. Ale ja bym chciał zobaczyć, bo nie mogę tak teraz wejść na tą baretkę obrona. No trudno, bo chciałem zobaczyć, kiedy ten ciułacz mi się następny odblokuje. A to by było bardzo ważne. Tak, tutaj mamy padlinożerca srebro. To nie, ale ciułacz, dwa magazynki na 8. levelu. No dużo, bardzo dużo mi jest potrzebne jeszcze i to jest ten minusik. Tutaj oczywiście mamy jakieś tam, no właśnie, 2000 nam zabrało, 4000 żeśmy w sumie dostali, no to tam 2000 wyszło, no trudno. Wyszło ile wyszło. No ale to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek, mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś komentarz. Dziękuję wam za oglądanie, no i zapraszam was do kolejnych odcinków. Na razie, no i cześć!